Dwie krówki. Krówka leży na polanie. Zjada właśnie swe śniadanie. Na śniadanie koniczyna. Tak się miło dzień zaczyna. Krówka marzy o słoneczku, o tym, by jej pyszne mleczko wszystkie dzieci chętnie piły. Dzięki temu zdrowe były. Leży także krówka druga, jednym oczkiem sobie mruga i przeżuwa smaczne mlecze. Myśli, ależ dzień się wlecze. Do wieczora czasu tyle. Może zasnę choć na chwilę. Może wtedy mała mucha coś zaśpiewa mi do ucha. Pierwsza z krówek jest radosna, cieszy ją, że wokół wiosna, rośnie trawa, słońce świeci, śmieją się do siebie dzieci. Krówka druga wciąż narzeka, że dziś ma za dużo mleka, że ta mucha ciągle brzęczy, że leżenie tak ją męczy. Gdy wieczorem krówki obie przed snem rozmawiają sobie, wprost nie można w to uwierzyć, ile mają różnych przeżyć. Pierwsza z krówek tak zaczęła. Ależ dzisiaj odpoczęłam, piękne słońce, cudne chmurki, dzieci przyszły hen zza górki. Pszczółka piosnkę zabzyczała, w kwiatach była łąka cała. Cudny dzionek, jaka szkoda, już skończyła się przygoda. Zaś ta druga odpowiada. Ze zmęczenia znów już padam, upał straszny, much tysiące, ciężkie życie na tej łące. Czyżby nasze krówki miłe całkiem inny dzień spędziły? Nie, lecz każda z nich inaczej na swe życie krowie patrzy. Pierwsza wcale nie narzeka. Wie, że życie wciąż ucieka, trzeba więc się cieszyć z niego, zawsze znaleźć coś dobrego. Zaś tej drugiej, tej marudzie, życie idzie jak po grudzie. Martwi wszystko ją paskudnie, ze zmartwienia pewnie schudnie. Chyba to przemyśleć warto, lepiej główkę mieć otwartą, łapać chwilę i radośnie cieszyć się, że trawa rośnie. Czy też, jak ta smutna krowa, wciąż narzekać, lamentować, lecz uwaga! Wtedy nudy, nikt nie lubi tej marudy. Czy ktoś znalazł w bajce morał? Czy powiedzieć o nim pora? Każdy chyba się domyśla, która z krówek jest mu bliższa.